Mercedes M L, ale przejdźmy sobie może do kolejnego, jakim jest B M W siedemset pięćdziesiąt i w X-Drive. Pneumatyka leży. Pytanie dlaczego, ale już wiem, że ten samochód nie ma żadnej oficjalnej szkody, więc będziemy się doszukiwać. Nie ma prądu, indywidual, bardzo fajne przeszycia na fotelach, pełna elektryka, alcantara jasna na podsufitce. Samochód, tak jak wspomniałem, nieuszkodzony. Ceny takich samochodów to około sto do stu pięćdziesięciu tysięcy w zależności od rocznika. Tutaj mamy dwa tysiące osiemnasty Volvo X C czterdzieści uszkodzona w przód i przyjechały nam dwa Jeepy Grand Cherokee, jeden uszkodzony prawy przód, a drugi uszkodzony w sumie w przód i zaraz Wam pokażę jak. Tutaj w sumie tak jak poprzednie dwa, belka, pas przedni, maska delikatnie uszczerbiona, błotnik, kompletny zderzak. Zerknijmy sobie, czy są w środku jakieś części. Te samochody można importować już od sześćdziesięciu tysięcy złotych pod dom, choć my tutaj mamy wersję poliftową w roczniku dwa tysiące dwudziestym. Tak jak widzicie, ogromny panoramiczny dach i co? Zderzak mamy z tyłu, więc mega dużo oszczędności, bo na pewno będą czujniki P D C oraz kilka innych rzeczy. Samochód na pneumatyce, ponieważ niestety przez to, że dostał w prawy przód, gdzie jest pompka pneumatyki, pewnie jakiś przewód został przerwany, no i opuściło całe auto.